Piu, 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 piu. Ziomek, nigdy nie wygramy tej bitwy, nigdy! Musiałby się chyba zjawić jakiś książę na szarym koniu. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapewne jesteście tutaj, bo interesują was nie tylko klocki LEGO, ale i Star Wars jako taki, moi drodzy. Dziś spotykamy się z klockami z dwa tysiące dziewiątego roku w serii K B L, czyli serii sprawdzającej, czy kiedyś było lepiej. Moi drodzy, nie inaczej. No i dziś spotykamy się z zestawem siedem siedem cztery osiem. O, czyli tutaj atakiem na bazę hoth, tak się nazywał w oryginale. Mówię, zestaw pochodził z dwa tysiące dziewiątego, ma więc już dziesięć lat, aczkolwiek nie wiem, w którym roku emituję tą recenzję, ale jeżeli w dwa tysiące dziewiętnastym to ma dziesięć lat, jeżeli już w dwudziestym to ma lat jedenaście, moi drodzy. Cóż, my tu znajdziemy pięć hipków mini, taką... No, no właśnie baza to to nie jest, więc atak na bazę niby, ale to oni po prostu jakieś zasieki atakują, plus yy, działko takie. E, ale o tym, moi drodzy, zaraz omówmy sobie więc ten zestaw po kolei. Jest również Han Solo na Tautanie. Um, takie troszkę naciągałem to, bo w bitwie no, Han Solo nie jeździł na, ta, na Tautanie, moi drodzy. Zacznijmy sobie więc omawiać od tego największego konstrukta. Um, moi drodzy, jeżeli intro brzmiałoby y, hej, chcą nam zmienić te fajne blastery na stud shootery, no co ty, w takim razie ja spadam. Tak mogłoby <laughs> wyglądać to intro, tak jest, moi drodzy. W zestawie tym bowiem była taka opcja bawialna, którą jakkolwiek byłbym w stanie, byłbym, byłem w stanie, jestem w stanie zaakceptować. Chociaż tutaj na tym podejście drewnianym, no bo to chyba jedno musi jakoś imitować drewno. E, mamy tutaj takiego, o widzicie, przezroczystego klocka. Stawiamy sobie na nim hipole e, strzelające do imperialów e, w ten sposób. One muszą stać. No i cóż, i wtedy wciskamy ten przycisk i jak widzimy, co się, moi drodzy, dzieje. No właśnie, są wyszczeliwywani w kosmos. E, takie hipole, jak więc widzicie, tutaj całkiem ciekawa i opcja bawialna, którą jestem w stanie zaakceptować. Można się było bawić, jak ktoś ich trafił, to wiecie, wylatywali w kosmos, to jest oczywiste. E, natomiast no tak, poza tym bez hipków tak śmiesznie to wyglądało, tak się to kiwało. E, troszkę tutaj psuje efekt również ten klocek. Nie wiem, czemu użyli tu klocków beżowych, jakby nie mogli użyć klocków białych w tym momencie. No chyba, że to faktycznie miało jakiś fragment infrastruktury y, imitować, to okej. Okay. Sam zasiek wyglądał w ten oto sposób. No nie ma tu nic skomplikowanego. No biały śnieg, zasiek jest. A, moi drodzy, jakaś rura, też nie wiem, do czego ona była, co to jakiś, nie wiem, tu no, bimberek sączyli, prawda? Sobie, bo im zimno było, więc tutaj, prawda, leciał z tej bazy, no i tutaj sobie sączyli. Może, moi drodzy, może, who know, jak to mówią w Anglii. Natomiast mamy również tutaj działeczko, działeczko się otwiera. No właśnie, to była sprytna skrytka na właśnie ten, ten magiczny napój bogów, jak to się mówi. Czekajcie, sprawdzę w ogóle, tu się hipol zmieści? Zmieści się hipol, moi drodzy, czyli patrzcie, w skrajnym przypadku ataku mógł się tu schować jeden hipol i przeżył jakoś ten atak.
Imperialców, tak? Oni wtedy szli z tym wielkim działem, nie znaleźli typa, przeszli dalej i brawo rebeliancie, brawo! Przeżyłeś atak na Hoth. Jesteś tchórzem, ale oj tam. A, w ten sam sposób, dobra. I o ile nie zamarzłeś, jest zimna, no i dopatrzcie oczywiście yy, wamp, moi drodzy. A tutaj mamy, widzimy, tak to wyglądało. No właśnie, chyba to miał być taka, taki schowek, no bo na cóż innego, tym bardziej, że jest to, moi drodzy, otwierane. Tutaj działko nam się oczywiście w pełni obracało. A tutaj też, ale to musi być do dołu, żeby było ładnie. No właśnie, mu się zdarzało również niestety odpadać, jak widzicie, i spadać na ziemię. Ale czekajcie, już mam tego kloca. No nie trzymało się to za dobrze. Dodatkowo mamy tu dwie torpedki. Gdzie spytacie? No właśnie, moi drodzy, to są torpedki. O tym wam pokażę zaraz. Żeby było ciekawiej, jest to, uważam, efekt ładny, ale oczywiście nie do końca mm, fajny. O, spójrzcie, mamy tu klapę. Tak, dokładnie było przecież w Gwiezdnych Wojnach, że tam chyba nawet było na filmie, że o to się otwierało i tam wystawał hipol. Ewentualnie możemy tu wsadzić hipola i on może wtedy stąd sadzić z tego działa. Chociaż oczywiście nie ma on tutaj mm, żadnej kierownicy, nic absolutnie, żeby mógł tym sterować. No ale można było, moi drodzy, tak otworzyć, miejcie tą wiedzę, no tu się można było tym jeszcze tak bawić, ale po co? Fajny efekt, okej, nie wadzi mych oczu, natomiast co rozmawialiśmy o torpedach? Bo pewnie to wadzi w wasze oczy. Moi drodzy, po co to jest? No oczywiście to jest po... Widzicie? Tu są torpedy. Nie wiem, jak mocno trzeba by było, czekajcie, nimi walnąć, żeby to mi faktycznie wystrzeliło, ale czekajcie, uwaga. No właśnie, na pewno nie można było wciskać, uwaga. Nie da się. No. Serio, patrzcie, wciskam szybko. Szybko wciskam. Nie da się, moi drodzy, no. Jak widzimy, nie była to więc najlepsza część tej konstrukcji, moi drodzy. No aczkolwiek teraz tak się domyślam, że może ta rurka była po to, żeby te części tam się nie rozczepiały, kurde. Może ona była właśnie po to, żeby jednak te części się trzymały hotchu. E, razem dajmy jednak spokój tej kupie e, śniegu. Zajmijmy się innymi, coraz ciekawszymi to elementami. Chociaż nie mówię, że on nie był absolutnie, moi drodzy, ciekawy. No był, fajny. Do makiety z Hothu super. Ja w ogóle bardzo lubię, nie wiem czemu Hoth. Bardzo lubię tą śnieżną planetę. Natomiast, moi drodzy, jedziemy dalej. Mamy tu również takie, jak widzicie, działko, całkiem C K M-owate, fajne, z tu takim podpięciem do jakiegoś magazynku zewnętrznego. Podpięcie do magazynku zewnętrznego jest zrobione na zasadzie bata, oczywiście, przytwierdzone w ten oto sposób. Jest to bat tutaj włożony. Przezroczysta nóż, tutaj stópka mnie trochę boli, ale nóżki fajne. No, z takiego C K M-u można było pruć grubo do tych rebeliantów, co już widzieliście w intro. No i moi drodzy, przechodzimy do najważniejszej chyba części tej, tego zestawu, czyli do minifigów, moi drodzy. Tutaj przede wszystkim odkładamy im brońki, żeby skupić się na hipolach, a nie na brońkach. Super. Gdzieś mi odpadła jedna część, ale będziemy musieli to przeboleć. Drugi ma taką samą, a może to i lepiej, bo zaprezentuję wam ten jakże ciekawy hełm, moi drodzy. Próbuję ustawić hipki, ale wyjątkowo nie chcą ustać. Czyżby im zmarzły nóżki na tym hotchu?
Hot, hotcie, ho, ho, ho. No właśnie, jak to się w ogóle odmienia, napiszcie mi w komentarzu. Moi drodzy, dwóch rebeliantów, dwóch imperialsów i trzeci taki półrebeliant, bo niby był rebeliantem, wtedy nie był, tak nie był przekonany. Jak mu złotko zabłysło przed oczami, to był, jak nie zabłysło, to nie był, wiadomo, moi drodzy. Zacznijmy od ym, rebelsów. Oni są identyczni, jak zaraz dostrzeżecie, moi drodzy. No i tak jest! Jeszcze stare minki. W dwa tysiące dziewiątym, pamiętajmy, że to jest moja przerwa od LEGO, więc mm, nie kojarzyłem tych zestawów. Oni mieli jeszcze stare, zwykłe, proste minki. I teraz należy zadać sobie pytanie, czy faktycznie kiedyś było lepiej? No kurde, ja cały czas mam mega sentyment do tych starych figów z lat dziewięćdziesiątych, gdzie te minki były proste, hipki były jeszcze żółte. Ale kurde, no nie jestem dzisiaj przekonany jednak faktycznie, czy takie minki zadowolonych żołnierzy na froncie, na lodowatej planecie, gdzie wszystko co może być jest niekorzystne, jak w ogóle oni tam siekali. Łe. No, tak czy siak, mieli takie minki, moi drodzy. Jak widzimy, kombinezonki to samo, dlatego mi mówimy jeden, natomiast zwróćmy uwagę, jakie mieli wtedy hełmy. Ten hełm wyglądał tak, dziś Hoth wygląda zupełnie inaczej. Wiem, bo mam też nowsze zestawy. Mam oczywiście je w miksie, bo ten zestaw nie zostaje u mnie, leci na mój sklep przystań klocków kropka p l. Mm, więc nie wiem, czy tam jeszcze jest w sprzedaży, czy go nie ma, moi drodzy, natomiast fakt faktem, e, mam nowszy zestaw z Hotha i tam mają już nowsze hełmy. No tu trochę jak narciarz wyglądał, jakiś nurek <laughs> nawet, śmiesznie, śmiesznie w tym stroju. Oczywiście główka tylko jedna, no bo co mamy z drugiej? Też zadowoloną minkę? Wtedy nie wychodziły smutne minki, moi drodzy, każdy był zadowolony, nawet jeśli umierał na froncie na wojnie. Mm, także fajny tutaj kombinezonik jego, z tyłu ma on biały plecaczek, zupełnie biały plecaczek jak ci. Ci mają znowuż inny biały plecaczek, również identyczne obydwie są figurki, dlatego skupimy się tylko na jednej. Spójrzcie, plecaczek on miał taki, no właśnie, plecaczek, no właśnie, plecaczek połączony z głową. Głowa czarna, dlaczegoż? O, gdyż widzimy, o, tutaj przez wi-, wi-, wizjonery, przez wizniki, e, to co się patrzy, e, zapomniałem teraz słowa, widzimy, o, dlatego tu jest czarne, tak kiedyś robiono, tak, kiedyś czarne nie był nadrukowany na tym, tylko główki były czarne. Szkoda troszkę, no ale z drugiej strony nie ujawniano tożsamości tym samym tych żołnierzy. E, spoko klata, fajna, no pasuje to oczywiście tematycznie do Hothu, jest zrobione wiernie, fajnie, okej. E, Drugi jest identyczny, więc nie będziemy na nim skupiać. No i moi drodzy, creme de la creme, czyli Han Solo oraz Tautaun. Moi drodzy, Tautaun ruchome miał rogi, to na pewno, więc sobie mógł poruszać tymi rogami, ruchome miał ym, łapy i to jest koniec ruchomych elementów. Ani ogon nie jest ruchomy, ani żaden inny członek jego ciała. Dodatkowo jest tutaj zakneblowany, jak widzimy, tutaj tym zakneblowany, oczywiście śmieję się, bo to jest, wiecie, nie, nie da się tego inaczej zrobić, e, tym oto elementem śmiesznym. Trochę mu tu wypada, jak widzimy, no ale nie da się tego zrobić inaczej. Zaraz wam pokażę, jak ten element wygląda w całości. Ma on oczywiście tutaj si-, siodło, sidło miałem powiedzieć, sidło się wyciąga, także można było również jeździć na dzikim Tautaunie. No i tak on wygląda. Całkiem ciekawy element, jakże rzadki, jakże drogi, moi drodzy, dziś na Allegronach, no i na moich sklepach zresztą też, no.
Rzadki element, to wiecie, to jest drogi niestety, ale ładnie zrobiony, fajny, plus te łapki jeszcze. No dogadałby się ze smokiem z lat dziewięćdziesiątych, to na pewno, moi drodzy. E, mega fajne, lubię te stwory, tak jak Maciek uwielbia duże stwory, no jarałby się chłop tym zestawem na pewno. No i Han Solo, Han Solo również, jak widzicie, jeszcze stara minka, je, chociaż trochę jest bardziej udziwniony, bo widzimy, że ma tutaj przede wszystkim, e, no brwi. Ma na uśmieszku takie coś, no jest jakokolwiek udziwniona ta mina, ulepszona ta mina, ale kombinezonek już bardzo ładny. Ma manierkę z tajemniczym napojem, o którym rozmawialiśmy już na początku tego odcinka. Ma przede wszystkim, co musiało być szokujące w tamtych czasach, na pasie nadruk. To nawet dziś nie jest takie częste, choć już coraz częstsze, ale wtedy to musiał być szok. No i z tyłu brak nadruku. Wkładamy tu, bardzo fajnie się prezentował ten Han Solo. Mi on się podobał. No i moi drodzy, co tu dużo więcej gadać, tak prezentował się ten zestaw. E, świetny, bardzo fajny i aż mi szkoda, że do kogoś, znaczy szkoda, cieszę się, że pójść do kogoś z was, do tego, kto go kupi na moim sklepie, ale kurczę, no przytuliłbym taki, liczę, że oczywiście, tak jak wam mówiłem w moim planie na sklep, że kiedyś będę miał na tyle tych zestawów, że będę mógł sobie spokojnie odkupić e, i zostawiać już, a nie puszczać, moi drodzy, dalej w sprzedaż. siedem siedem cztery osiem, bardzo fajny zestaw. Wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję. Jeżeli lubicie Star Wars, nie zapominajcie, że na tym kanale już było pełno Star Warsów, a na kanale gamingowym cały czas gram Star Wars. Znaczy chyba jeszcze gram, bo tak jak mówię, nie wiem kiedy edytuję, puszczam ten filmik. Wam dziękuję za kolejną wspólną recenzję. Widzimy się oczywiście wkrótce w kolejnych pięknych recenzjach K B L. Bye!